Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. Mamy dzisiaj 4 zdrapeczki lotto, każda po piątaczka była. Crazy 8, Lucky Kończynka, Pastelowe 9 i mamy też dzisiaj wyjątkowo owocową eksplozję. Jak pamiętamy, Lucky Kończynka w poprzednim odcinku dwie dyszki nam sypnęła i od tej zdrapki dzisiaj zaczniemy. Dwie dyszki to już nie są byle jakie pieniążki, no musicie to przyznać. Mamy też dzisiaj oczywiście mój grzybek, nierozłączny mój gadżet do ściągania brudków <laughs> po tych zdrapeczkach. No dobra, przechodzimy do drapanka, szukamy Biedronki, może dzisiaj się uda trafić na czerwoną. Lucky Kończynka, zdrapeczka numer 16 z paczki. Trzymajcie kochani kciuki i zabieramy się za drapanko. I tak, zaczynamy od nutki. Słońce. Mamy też motylka. Mamy Biedronkę, ale fajnie. Kolejna zdrapka Lucky Kończynka z zawartością Biedronki. Mamy zegar. Oczywiście tą Biedroneczkę na końcu odkryjemy, jak dojedziemy do samego końca zdrapki. Kapelusik. <laughs> Aparat. Tu mamy cytrynę. I ostatni symbol to wiśnie. No dobra, zobaczymy, czy będzie powtórka z rozrywki z poprzedniego odcinka. Sprawdźmy, ile daje nam dzisiaj ta Biedroneczka. No, dzisiaj troszkę mniej, bo piątaczka, no ale to oczywiście i tak, i tak mega cieszy. Fajnie zaczynamy odcinek, oby tak dalej. Przechodzimy do pastelowe 9. Tutaj szukamy dziewiąteczki czarnej lub niebieskiej. Życzymy sobie oczywiście niebieskiej dziewiąteczki, no ale czarna jakby wpadła też będzie fajnie. I teraz tak, 8, 6, 4, 7, 4, 3, 5, dwójeczka, 8 i ostatnia liczba to 3. No i niestety tutaj dziewiąteczki dla mnie nie ma. Kolejna zdrapka. Tutaj z kolei szukamy ósemki czarnej lub czerwonej. No i dobra, trójeczka. Już myślałem, już mi się ciepło zrobiło, że ta trójka to właśnie była ósemka. Mamy tak, trójkę, dwójkę, siódemeczkę, dziewiąteczkę, szóstkę, piątkę, kolejna szóstka, jedynka i jeszcze dwie liczby 4 i 4. No to jest łącznie 8, no ale takiej ósemki my nie szukamy. Kolejna zdrapka pusta, trudno, trzeba grać dalej. Ale przechodzimy do owocowej eksplozji. Numerek zdrapki 44 z paczki. Tu mamy taką wersję ananasową.
No i zobaczymy, czy coś nam ona tutaj dzisiaj odda. No dobra, odkrywamy pierwszy symbol. Mamy tak, gruszkę. I odkrywamy wszystkie gruszki. Ta, ta, ra, ta, ra, ra. Gruszki, gruszki. Mamy 3, 4. Ok, kolejny symbol to figa z makiem, z pasterniakiem. O, figi będzie troszkę więcej. 2, 3, 4, 5, 6, wow, 7, 7 sztuk. Pięknie. Kolejny symbol to brzoskwinia. I teraz tak, tu mamy pierwszą, drugą, trzecią. To są jabłuszka i tu mamy jeszcze jedną. 4. Chyba nie pominąłem. A nie, tu są jeszcze dwie. 5 i 6. Ok. Kolejny symbol. Uwaga, uwaga. Co to może być? Wiśnie. Czy wiśnie są? Są. Dwie. Tylko dwie? Niedobrze. Cytryna. Kolejny symbol. Jedna, druga, też tylko dwie sztuki. Kolejny symbol, uwaga, uwaga, to karambo. Tu będzie troszkę więcej na pewno. Jeden i drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty tutaj u góry. Szósty i siódmy. Pięknie. 7 sztuk. Kolejny symbol. Tu już nam brakuje tylko arbuzik do linii. Kolejny symbol to awokado. Jedno, drugie i trzecie. Tu mamy. Tutaj czwarte. 4 awokado. No dobra, pierwszy rządek symboli odkryty. Zdrapka wygląda sobie tak średnio. No, nie najgorzej. Tu mamy, brakuje nam tylko truskaweczka do linii, a tutaj arbuzik, także nie jest najgorzej. Odkrywamy drugie pięterko i lecimy z tematem. Na początek winogrono. Mamy jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, wow, szóste i siódme. 7 sztuk.
Kolejny symbol to pomarańcz. Są trzy. I jeszcze ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Banany pierwsze. Jeden, drugi, trzeci. Mamy trzy bananki. I cztery symbole. Uwaga, uwaga, czy coś tu będzie? Ananas pierwszy. Jest tylko jeden, dwa są. Mamy tu jednego i na dole drugiego. Kochani, zbliżamy się do końca zdrapki. Jeszcze linii nie ma. Melon. Mamy tu melona jednego, drugiego. W tej linii brakuje nam kiwi i kokosy. I tu mamy jeszcze jednego, a tutaj brakuje nam jabłuszko jeszcze. No dobra, przedostatni symbol to kokos właśnie. Tu mamy dwa. I brakują nam truskaweczki, ale gdyby nam truskawka wpadła, jedna linia, druga, ależ byłoby pięknie. I tu mamy dwa kokosy jeszcze i tu nam się prawie otworzyła linia. Brakuje kiwi. Jak byłoby kiwi, to mamy jedną linię, drugą, trzecią, trzy linie. No dobra, co tu będzie? Obstawiam, że będą pewnie borówki, znając życie, i będzie... No właśnie, wiecie co będzie. No właśnie, borówki, nie! Skąd ja wiedziałem, że to będą borówki? No to ciekawe, nie? Mamy boróweczkę jedną, tu mamy boróweczki dwa koszyki, a to oznacza, że ta zdrapka jest niestety pusta. Jeszcze sprawdzimy kontrolne, pewnie będą trzy inne, S, W i coś tam jeszcze gdzieś będzie, i Z, a to oznacza, że ta zdrapka jest pusta. Także dzisiejszy odcinek ratuje zdrapeczka Lucky Kończynka, jedno trafienie, jedna biedroneczka daje nam piątaczka. No dobra, i to trzeba się oczywiście z tego cieszyć. Ja już, kochani, Wam dziękuję i oczywiście zapraszam na kolejne drapingi, kolejne odcinki. Trzymajcie się i życzę Wam miłego dzionka. Hejka, pa pa!